Cześć! Dziś poruszymy temat cichy, ale bardzo bolesny. Słowa, które czasem wypowiada twoje dziecko zbyt szybko i zbyt łatwo. Znowu wszystko zawaliłem. Jestem beznadziejny. Nigdy nie zrobię nic dobrze. I może ty, jako rodzic, od razu zaprzeczasz. Nie mów tak. Wcale nie zawaliłeś. Każdy popełnia błędy. Ale dziecko i tak w to nie wierzy. Bo już weszło w spiralę. Spiralę, która zaczyna się od jednego potknięcia, a kończy na przekonaniu: jestem porażką. To nie tylko smutne. To niebezpieczne. Bo jeśli dziecko przez cały czas mówi o sobie źle, traci nie tylko wiarę w naukę. Traci wiarę w siebie. Dziś chcę Ci pokazać, jak możesz tę spiralę zatrzymać. Bez moralizowania. Bez wytłumaczeń. Tylko z obecnością i konkretem. Pierwsze nazwij emocje, nie tylko zaprzeczaj. Zamiast „nie zawaliłeś”, spróbuj: widzę, że jesteś rozczarowany. To musiało być dla ciebie ważne. Twoje dziecko potrzebuje najpierw poczuć, że jego emocje są ok, zanim będzie gotowe je przekształcać. Drugie, pokaż, że porażka to nie to samo, co zawaliłem wszystko. Pomóż dziecku rozbić sytuację na części. Co poszło lepiej niż ostatnio? Który etap zrobiłeś samodzielnie? Z jednego wielkiego beznadziejny zaczynają się wyłaniać konkretne punkty siły. Trzecie, daj mu doświadczenie sukcesu, nawet małego. Czasem dziecko potrzebuje jednej sytuacji, w której ktoś spojrzy na nie z zachwytem. Zamiast wytykania błędów, z uznaniem za próbę. Zamiast porównywania, z dostosowaniem tempa. I właśnie po to są nasze korepetycje online. Nie tylko dla poprawy ocen, ale dla odbudowy wiary, ja też potrafię. Wspieramy dzieci nie tylko wiedzą, ale komunikatami, które gaszą wewnętrznego krytyka. Bo twoje dziecko nie potrzebuje więcej motywacji. Ono potrzebuje mniej poczucia wstydu i porażki. A to ty swoim słowem, swoją obecnością, swoją wiarą możesz mu dać. Pamiętaj, jedna porażka nie definiuje twojego dziecka. I niech ono codziennie to słyszy, zanim samo w to uwierzy. Do usłyszenia.